Witam. Chciałem Wam pokazać, jak przepiórki opanowują robaki, larwy. Ale dosłownie odwróciłem się na chwilę do królików i nie ma czego zbytnio pokazywać. Bo robaki i prawie cała sałata już zostały zjedzone. O, tutaj jeszcze u celadonków trochę ich chodzi. To jest to, co przepiórki naprawdę uwielbiają. Kiedy dostają robaki, to wtedy tak naprawdę się nic innego dla nich nie liczy. Część z nich tutaj może ucieknie, schowa się w tych trocinach, ale przepiórki sobie to wygrzebią. Przynajmniej mają zajęcie i nie ganiają się zbyt mocno. Zobaczymy, co u buffightów. O, u nich też już pusto. Nie wiem dlaczego, ale one takie mocno płochliwe się zrobiły. Ale jak już mówiłem kilka razy, to moje ulubione przepiórki. W ogóle te tutaj Meksykany. Mexican Speckled to jest ta tutaj żółta sztuka. O. Wtedy te białe Snowflake też są fajne. Jeszcze nie są wybarwione do tego dorosłego, pełnego stadium. Wtedy tam w rogu ten z tą białą brwią. I tam się chowa z tyłu. To jest Northern Light. Znaczy nie Northern Light, Northern. I ten ciemny tutaj będzie Tennessee. Także fajne sztuki. Jak już mówiłem wcześniej, szkoda, że każdy jest z innej parafii, no ale ogólnie te ptaki, ich cała budowa, nie tylko pióra, bardzo mi się podoba. Krótkie, zagięte dzioby. O, fajne są. Przejdziemy może do królików. O, Rudy, jak już mówiłem, coś mu apetyt spadł. Ma sałatę, znaczy się coś takiego podobnego do kapusty przed zawiązaniem głowy. Nie wiem, czy to jest kapusta, czy nie, na pewno coś z kapustnych. Siano i mieszankę, trochę tylko pogryz i cisza. A on to przez noc zje, no już wysypałeś, także gratuluję. Już się chłop podjarał. Czekaj.
No i tutaj matka z maluchami też dostała kilka liści tej kapusty, szpinak i jarmuż. Maluchy jedzą już wszystko. Nie ma żadnych objawów chorobowych. Odpukać. Pobierają też mieszankę. Teraz już jest większy udział tego growera z tą mieszanką dla królików karmiących. Siano do oporu. Później wieczorem, zanim pojadę do pracy, ugotuję im ziemniaki i dostaną ziemniaki. Taka pora roku, więc trzeba sobie jakoś radzić. Nie mogę im wiecznie kupować szpinaku, czy kapusty, czy jarmużu i marchwi, no bo to wychodzi drogo. Nie ma gdzie sobie zasiać. A kupno, tak jak mówię, no wychodzi jak wychodzi, więc to zielone dostają jako taki cukierek. Chińczyki udało się złapać tutaj tak blisko drzwiczek. Całe szczęście żaden jeszcze nie wpadł na pomysł, żeby wyskoczyć. To wam tylko tak szybko je pokażę, że wszystkie 5 na razie żyją. No i nie mam samca dzikiego. Nie będę już chyba kupował żadnych jajek z zewnątrz i tylko po prostu te tam 6 młodych, które mi zostały w domu. Połączę z nimi białe, siwe i co tam jeszcze będzie i tam niech się krzyżują, niech się rozmnażają i tyle po prostu. To takie tam ozdóbki są i tak, więc jakoś szczególnie mi nie zależy. Tak naprawdę one jednak na dwór się nie nadają. One są bardziej ciepłolubne i gdybym miał je trzymać, to w jakiejś szopie. Zbudować jakąś klatkę i po prostu trzymać je pod dachem. I wtedy byłoby dobrze. A tak na dworzu to widzę, że one tak słabawo. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze raz tutaj podrzuciłem trochę robaczków. Trochę się przepiórki przestraszyły. No ale tutaj jest kociołek. One wiedzą, co dobre. Ekstra białko. Dla ptaków zawsze spoko. Pomaga to im też wykazywać ich te takie naturalne zachowania, co powoduje, że są zdrowe i rozwijają się dobrze. O, one są nieśmiałe, ale zamknę drzwiczki, za chwilę tutaj podejdą sobie i te robaki opanują.
Italian Gold. To są fajne przepiórki, ciężkie. Za moment sobie sprowadzę kolejną partię właśnie tylko tych Italian Goldów i będziemy tutaj sobie tworzyć coś z nich i faraonów. Małych nie będę teraz pokazywał. Muszę im posprzątać. Sprzątałem wczoraj. Trzeba teraz sprzątać codziennie. Myślę, że nagram je dopiero jak je wrzucę za tydzień do klatki. Udało się złapać uciekiniera. Zobaczcie, jakie śliczne upierzenie. Rysunek. No tak jak ją trzymam w ręce, to tego tak naprawdę nie odda. Ale no, jest bardzo ślicznie, podoba mi się. I to jest celadon sprowadzony z Polski, odmiany czekoladowej, a tutaj to byłby... Mam pewien problem z określeniem tego, bo on wygląda trochę jak Rosetta, trochę jak Scarlet, ale myślę, że to upierzenie jeszcze nie jest w pełni rozwinięte do tego dorosłego, pomimo tego, że ten ptak ma 6 tygodni. No ale naprawdę są fajne, jestem zadowolony. A jednak nagram przepiórki też. Posprzątałem im i tym razem oprócz papieru podłożyłem im maty z łóżeczka od mojej córki. Mam córkę 11 miesięcy i takie maty tam wkładamy do łóżeczka. I akurat te maty tak się składa, że pasują do kartonów. I może będą się zachowywały trochę lepiej niż sam papier. Zobaczymy, one trochę bardziej absorbują wilgoć. Może będzie trochę mniej śmierdziało. Bo nie da się ukryć. Walory zapachowe od takiej ilości ptaków są no, <laughs> wątpliwej jakości. Jest ich tutaj 90, czekajcie, 4, no bo 3 padły. W ogóle jedna to jak szedłem im tutaj dać jeść, wszedłem do pokoju, odkryłem ręcznik i one tak wszystkie poskoczyły i teraz nie wiem, czy ona się obiła o karton i się zabiła, czy dostała zawału ze strachu i padła. A dwie były słabsze, one zdechły po kilku dniach od wyklucia. Tak więc faronki wyglądają tak.
One będą miały 2 tygodnie w poniedziałek, więc za 2 dni. Lampki mam już im wyłączone, nie dogrzewam lampkami. Tutaj w pokoju mam 20 stopni i to dla nich wystarczy. O co chodzi teraz z tym światłem, żeby takim to dozować? Ogólnie przepiórka potrzebuje około 40 stopni w pierwszym tygodniu, w drugim tygodniu już mniej. I w trzecim tygodniu w zasadzie można jej nie dogrzewać. Kiedy ona kończy 3 tygodnie, można jej już nie dogrzewać i ja tak robiłem. To jest metoda stosowana w Stanach. Tak właśnie to tam robią. I ja to stosowałem u siebie, czyli grzanie na full w pierwszym tygodniu, w drugim mniej i w trzecim wkładałem żarówkę zwykłą, LEDową, ciepłe, białe światło, bo taką akurat dostałem i takim po prostu doświetlałem. Ogólnie na taki karton wystarcza żarówka 60, wkładam czerwone, bo jest lepsze spektrum światła dla ptaków. No i co dalej? No 60 wystarcza, no bo jak tutaj jest powiedzmy 30 ptaków w kartonie, to one resztę temperatury same sobie dorabiają swoją obecnością po prostu, temperaturą ciała, tym, że oddychają i tak dalej. I tam spokojnie się te 36-38 stopni z tego robi. Więc dlatego nie ma żadnych promienników. Gdybym włożył tutaj promiennik 150, to bym je po prostu ugotował. Zdarza się, że tam jedna, dwie czasami wyskoczą górą, ale generalnie jak one są najedzone, napite, to raczej nie skaczą. W trzecim tygodniu jest najgorzej. Jak one mają 3 tygodnie, to wtedy jak się wchodzi, to po prostu lecą jak gołębie. Dlatego je przykrywam. Teraz mniej, no bo tak jak mówię, jest wyłączone światło całkowicie. Mam włączoną tylko lampę tutaj w pokoju. Żyrandol jest żarówka, świetlówka, zwykła świetlówka energooszczędna, więc dlatego te kartony nie są w całości przykryte, żeby ptaki w nocy też miały jakieś światło. Dobra, to tyle chciałem powiedzieć i pokazać. Na dno wrzuciłem trochę muszelki i dzisiaj wrzucę im trochę pociętej sałaty i szpinaku. Bo to tak mniej więcej w drugim tygodniu zaczynam im podawać zielone po trochu. I mniej więcej 2,5-3 tygodnie to dostaną pierwsze robaki.
No i ogólnie filmik dzisiaj wyszedł w miarę chyba krótko. I tak powinno być. Pogoda paskudna. Za moment będzie znowu padać. No a ja do pracy za bodajże 2 godziny. No i to będzie tyle. I do usłyszenia następnym razem.